Siemaneczko, z tej strony Lucika, to przed wami kolejne omówienie banerów fazy drugiej, tym razem z gry Genshin Impact. Jesteśmy po raz kolejny na moim serwerze Discord, który już, jak widzicie, od ostatniego filmu bardzo dużo się zmieniło. Bardzo dużo z was tutaj chętnie osób przybyło, no teraz jest 9 rano, więc no na razie mała aktywność, o. No. <laughs> Także ten. Jak widzicie, troszeczkę większa aktywność teraz jest i na pogaduchach i tutaj jak widzicie wszyscy dzień dobry piszą, a to jakaś ekonomia, gdzie zarabiacie monety, jedna z głównych nagród monet, jak zebracie i zbierzecie ich milion, to wtedy będziecie mogli wystąpić na odcinku, także powodzenia, kodzik i tak dalej, wszystkie kanały jakby są proste i przejrzyste, więc no, pozdrowionko już jest, także co, przechodzimy do głównego tematu tego filmu. <laughs> Jak widzicie, mamy nawet różne emotki, jeszcze tutaj napomknę sobie, o, zobaczcie sobie, o. Catching na przykład jest tutaj, o, <laughs> z wąsem. Ja tutaj naprawdę różne emotki macie. Ten Primogen też się znalazł. Amber w szoku. Venti, smak Venti oczywiście. Nie, no naprawdę tutaj różne miejsca do zabawy. Osoby z Discorda mogą przyjść do komentarzy i polecić ten serwer, potwierdzić, że się dobrze bawią. I oczywiście, jeśli jeszcze tutaj nie wbiłeś, wszystkie linki masz w opisie i w komentarzu, także dołącz do wspólnej zabawy. A co? Już bez tego przedłużania zacznijmy, czyli odpowiedzmy sobie na główne pytanie, czyli to jest lepszy, czy Alhaitham, czy Kazuha? Może Weapon Banner dla niespełna rozumu? Ogółem same w sobie banery nie są złe. Nie, to są potężne postacie, zwłaszcza Kazuha. Już ktoś może pomyśleć, że o, czyli będzie tutaj mowa o Kazuszce, czyli to on jest ten mocny. I tak i nie, zależy kogo szukacie. Jeśli szukacie kogoś, kto potrafi duże liczby zadawać, czyli takiego DPS-a tak zwanego, to Alhaitham jak najbardziej tutaj się spisze. Ma bardzo wygodne animacje, łatwo się nim steruje. Myślę, że jak go dobrze zbudujecie, to naprawdę ma satysfakcjonujący gameplay, ale jeszcze bardziej satysfakcjonującym gameplay ma tutaj Kazuha mimo wszystko. Bardzo wygodnie zbiera elemental skillem przeciwników, mniejsze grupki przeciwników, które są rozsypane po całym polu bitwy. Możecie zebrać w jedno miejsce, a potem przełączyć na DPS-a i wszystkich wystrzelać na przykład. To jest tak mocny przykład. Natomiast najważniejszy atut Kazuhy omówiłem w poradniku na temat Yoimiyi pod sam koniec. Jeśli nie oglądaliście, to zachęcam do nadrobienia. Tam właśnie pokazałem wam, że jeśli Kazuha na przykład wchłonie taki hydro żywioł swoim wiatrem, bo wiadomo, że można wykonywać reakcje swirl i tak dalej, to wtedy Kazuha nadaje taki bonus dla każdej postaci w drużynie.
który sprawia, że po prostu macie większy tutaj wchłonięty na przykład właśnie w tym przypadku Hydro Damage bonus o ileś tam procent, 30, 40 i tak dalej. To już w zależności od tego, ile właśnie dodaliście Kazuszce tego Elemental Mastery, ile ma po prostu w swoich statystykach. I to jest właśnie piękno w buildzie Kazuhy, że dosłownie nie trzeba się tutaj za dużo zastanawiać. Dajecie mu cztery części, Weird Descent i każdy artefakt ma po prostu dawać jak najwięcej Elemental Mastery. To tyle w budowaniu Kazuhy i tyle. I aż tyle. To jest właśnie coś cudownego. Z Alhaithamem jest tyle trudniejsza sprawa, że trzeba też wiedzieć, że Elemental Mastery jest u niego ważny. Już tam nie pamiętam, na czym polegał ten bonus, nie mam tej postaci, ale z tego, co pamiętam, jemu Sans się dawało w Elemental Mastery właśnie. A reszta artefaktów już jak u każdego DPS-a, czyli czapka crit damage, crit rate i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No. Tak w skrócie to mniej więcej wygląda. Kazuha jest po prostu bardzo prostą, a jednocześnie też bardzo fajną postacią do ogrywania. Wiele graczy za nim szaleje, mimo że jego pierwszy banner był taki cienki, bo jeszcze wtedy ludzie mieli do niego wątpliwości. Tak później już stwierdzili, że ło, on jest zajebisty. On ratuje bardzo wiele różnych starych postaci, jak na przykład moja Keqing. Po prostu tutaj o wiele większe obrażenia niż kiedykolwiek, a jeszcze dodać do tego żywioł Dendro, to naprawdę Kazuha tutaj ratuje starsze postacie. Więc tak, obie postaci są godne polecenia. Jeśli ich oczywiście nie macie, albo jeśli nie zbieracie na kogoś jeszcze mocniejszego, ważniejszego, to jak najbardziej nie musicie się tutaj obawiać, możecie się tutaj inwestować w swoje zarobione ciężko wishe. Co to weapon banneru, tutaj też przejdźmy do weapon banneru. Ten niebieski mieczem, czyli Freedom Sworn, on daje nam Elemental Mastery, czyli to nie jest taki typowy miecz pod DPS, ale właśnie pod supporta albo sub DPS, a takiego właśnie Kazucha właśnie z niego skorzysta. Z tego, co pamiętam, na 90 poziomie daje coś koło 200 Elemental Mastery plus minus. Czy pamiętam dokładnie, musimy wejść do gry. Natomiast miecz Alhaithama jest to właśnie miecz już pod DPS-a, czyli crit damage 88%, coś jak Red Horn Ito. Czyli jest to naprawdę OP broń, nie tylko na Alhaithama i ogółem na konkretną postać DPS-a. Jeśli chcecie porządnego DPS-a zbudować, to ten miecz wam ułatwi robotę. Co do broni, tego łuku nie znam. Sacrificial Great Sword to wiadomo, użyjecie Elemental Skilla i będziecie mogli w tym samym czasie jeszcze raz go wykonać, po dwa razy pod rząd. Myślę, że książka i Favonius Lance i ta włócznia jest już znane. A czy to są dwa czterogwiazdkowe bronie?
Nie są złe. Czy warto dla nich wishować? To zależy, czy macie duże braki w broni. Możecie tam dyszkę spróbować, czy tam dwie, ale ogółem Weapon Banner, no zły niby nie jest, ale no jednak jeśli nie planujecie zdobywać Kazuchy albo wasz szermierz któryś w waszym koncie nie ma zapotrzebowania na Elemental Mastery, to wtedy no nie życzę wam przegrania na tej broni. Wiszując po ten miecz, więc nie wiem, Weapon Banner możecie ze spokojem na sercu skipnąć, jeśli nie macie aż takiego barcia na broni. Z drugiej strony jednak no ten miecz by wam mocno oddał, nie? To też tak wam tylko mówię. No i z Kazuchą jest o tyle łatwiej, że właśnie Iron Stinga, taki miecz też pod Elemental Mastery można stworzyć zwyczajnie u Kowala, więc też zresztą jeśli oglądaliście wczoraj mój odcinek z oceniania konta, tam widzieliście, że jeden z widzów właśnie ubrał Kazuchę pod tego Iron Stinga, więc tam mogliście zobaczyć mniej więcej poprawny build free to play Kazuchy. Także was zachęcam gorąco do nadrobienia. O, no, czyli to, tak podsumowując, bo się znowu motam, przepraszam was za to. Weapon Banner jest taki średni, jest zarówno dobry, jak i nieopłacalny. <laughs> A natomiast jeśli chodzi o same postacie, to jeśli macie taką potrzebę, to wishujcie. A właśnie, zapomniałem jeszcze o czterogwiazdkowych postaciach. Mamy tutaj Xiangling. To myślę, że większość weteranów już mają dawno na C6. Jeśli wy jakimś cudem jej nie macie na C6, to jednak warto podbudować tę konstelację, gdyż Xiangling jest zbawczynią Abyssa, zwłaszcza ze swoim burstem. Heizou to też jest bardzo uwielbiana postać, bardzo rzadko się ostatnio pojawiał na banerach, na rerunach. Teraz na szczęście zagościł na banerze. No i YaoYao, czyli dosyć świeża postać jeszcze, też jak najbardziej jest opłacalna, chociaż już sama w sobie na C0 jest bardzo mocna. Ale myślę, że z konstelacjami będzie jeszcze mocniejsza oczywiście. No i Heizou wiadomo, który jest czystym DPS-em czterogwiazdkowym. No tutaj konstelacje jednak mu bardzo pomogą, więc tak, dla samych czterogwiazdkowych też możecie sobie powishować. No i tak, dobra. Czyli postacie pięciogwiazdkowe omówiliśmy, są opłacalne. To już tam kwestia jak zwykle po waszej stronie leży. Myślę, że Kazuha tutaj no, będzie ciężko zbudować go postacią, kontem początkowym. Jeśli zaczęliście niedawno grę w Genshin Impact, nie dotarliście jeszcze do Inazumy, nie eksplorujecie jej aktywnie, to możecie mieć problem ze zbudowaniem Kazuchy. Natomiast Alhaitham to już jest postać z Sumeru, a do Sumeru można bez problemu dotrzeć. To kwestia już trudności, wiadomo, mobków, ale jak się przekradniecie, to myślę, że mu tam pofarmicie troszeczkę. Gorzej już z bossem, ale koop jest właśnie od tego, żeby korzystać z pomocy, nie?
Także no, to tyle jeśli chodzi o początkowe konta, natomiast weterani już sobie bez problemu poradzą i tak Kazuha jest OP. Jeszcze zresztą ja nagram o Kazuszce poradnik. Jeśli chodzi o Alhaithama, to moja siostra ma go na koncie, więc też myślę, że się tam kiedyś zakradę na jej konto i coś tam nagram o nim, więc na spokojnie jeszcze w trakcie trwania ich banerów postaram się was przekonać, bądź wyjaśnić, czy to są faktycznie takie mocne postacie, czy jednak nie. Dobra, troszeczkę się rozgadałem. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego filmu jakieś wnioski. Ogółem, jeszcze raz powiem to, te dwa banery są opłacalne, więc jak się czujecie, na czym wam zależy, na grupowaniu i boostowaniu pozostałych postaci, to Kazuha, czysty DPS Dendro, który też nie jest jakiś ciężki do zbudowania Alhaitham, to oczywiście wiszujcie.
Your instincts, walk around confident that your shit stinks.
Dobra, to chyba tyle ode mnie.
Leave your mark and you can't be bought.
Zapraszam jeszcze raz was na Discorda, naprawdę tutaj jest różne role, na różne tematy można pogadać. Regulamin, to proszę bardzo, to jest cały regulamin.
Eyes open, are unseen, but I digress into the we all hesitant.
Jakby to jest tutaj regulamin, ktoś zaakceptował, a to też nie wiem czemu ktoś przeniósł tutaj na ten QR zasnął czy coś, nie wiem.
Build up so you thumbs in that leather vest, but even in that thing, not an animal.
<laughs> To jest cały regulamin, możecie sobie poczytać, naprawdę dużo nie wymagam.
Kangaroo, whatever you need to keep up that
Nie przewiduję, żeby coś się zaktualizowało w niedługim czasie. Gdyby tak było, no to was poinformuję, ale naprawdę to jest luźny serwer, nie? Dopóki tutaj ktoś nie wbija, nie będzie nam robić szumu, a póki co każda tutaj osoba na serwerze jest naprawdę miła. Każdy sobie pomaga, doradza, każdy na swój sposób chwali się swoim kontem i my reagujemy z wzajemnością.
egos.
Bez żadnych spin, bez żadnych toksyczności, także naprawdę jeśli obawialiście się czegoś takiego, to nie bójcie się, tutaj każdy jest miły, każdy was chętnie przytuli.
It's time to cast again.
I co?
Blast off, mask off, fuck the oxygen.
To tyle od nas. Komentował Lucik, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem, jeszcze raz was zapraszam.
Time continuing when the paint no truth in them, no line in I cruise to them.
Także co? Hej!
That troll, that bridge, I'm used to them. Pay no toll, easy pass, never lose to them. Price is wrong, I shop for deals. No carry, cause Barker has got the wheel. Long road, but we never gonna stop for meals. We just hammer on.